Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę sobie usiąść. E, więc tak, dzisiaj, e, dzisiaj na lekcji e, pojawi się u nas pan wizytator. Ja bym bardzo prosiła o aktywność na lekcji, gdyż bardzo, e, bardzo od tego zależy dobre imię naszej szkoły. Moje dobre imię oczywiście, no i oczywiście wasze dobre imię. Ja bym bardzo jeszcze raz prosiła, może tak umówimy się dzisiaj, nie będziemy wpisywać nieprzygotowań, dobrze? Na pewno się cieszycie z tego powodu. I tak umówimy się... E, umówimy się tak, kto jest przygotowany, kiedy zapytam, kto jest przygotowany, e, to kto naprawdę jest przygotowany, niech podniesie prawą rękę do góry, a kto jest tylko troszkę przygotowany, albo nie jest przygotowany, niech podniesie e, lewą rączkę do góry, dobrze? Przećwiczymy sobie. Kto odczyta nam swoje zadanie domowe? O, pięknie, wszyscy, wszyscy. Lucjan! Lucek! Przygotowany, przygotowany, do góry.
Ja? Nie, nie.
Lucjan, porozmawiamy potem. Yy, dobrze, więc tak. Wiecie już, że... O, chyba ktoś tam stoi pod drzwiami już. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Chwileczkę jeszcze, chwileczkę. A! Proszę, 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 panie wizytatorze.
Dajcie się, dajcie.
Proszę. Proszę. E, dzień dobry. E, w imieniu klasy chciałbym powitać pana serdecznie. Dobrze. E, pan Tadeusz Głuszyński będzie wizytował naszą dzisiejszą lekcję. Proszę o aktywny udział w lekcji. Zapraszam.
Zaczniemy może od sprawdzenia obecności. Zaczniemy od sprawdzenia obecności.
Oddaj mi, bo mi poleciał.
Dowcipkiewicz Stefan.
Jestem.
Drzemała Piotr.
Jest.
Gdzie?
Śpi.
Obudzisz! Piotruś, dobrze, Piotruś jest. Encyklopediowicz Łukasz. Stefan, proszę o spokój. Kujoniewska Elżbieta.
Obecna.
Dobrze, Kujoniewska Małgosia też jest. Olewajcie Grzesiu.
Nie ma.
A gdzie Grzesiu?
Cygary pali.
O! Grzesiu się spóźni, Grzesiu tak. Pewnie jeszcze coś w bibliotece chciał poszukać. Mm. Pankiewicz Lucjan? Pankiewicz?
Co?
Obecny, dobrze. Poetykiewicz Benedykt?
Jest.
Benek jest. Wiecznie Strojewska Agnieszka.
Tyka.
Jest.
Dobrze, już. I Zwyczajewska Joasia. Obecna. Cieszę się. A więc tak, zaczniemy może od tematu dzisiejszej lekcji. Dyżurni! Dyżurni! Tablica znowu nieprzygotowana. Zaraz, niech ja znajdę ten długopis. Niech ja znajdę ten długopis. Zaraz, kto jest dyżurnym dzisiaj? O, za chwilę sobie uwagi piszę.
Nie daj mi.
Tablica niezmazana, no to jak? Co to?
Gazety mi daj.
Tablica niezmazana. O.
Dzięki.
Tematem dzisiejszej lekcji jest lekcja powtórzeniowa z romantyzmu.
My love story.
Jaki jest temat dzisiejszej lekcji?
Lekcja powtórzeniowa z romantyzmu.
Dobrze, a więc tematem dzisiejszej lekcji jest yy, lekcja powtórzeniowa z romantyzmu.
Będzie?
Dobrze. Yy, zaczniemy może od odczytania zadania, yy, zadania domowego. Czy jest ktoś chętny odczytać swoje zadanie domowe? O, pięknie! Wszyscy są chętni, wszyscy są chętni. Więc może tak... Yy, zobaczę jeszcze, co nie ma
O, dlaczego mi nie chce?
Zwyczajewska yy, Joasia. Joasiu, dobrze, odczytaj nam swoje zadanie domowe. Słucham, słucham.
Pan Tadeusz powstał za czasów współczesnych Mickiewiczowi. Kiedy zawiódł się na kobiecie, wziął się za pana Tadeusza. Jest to powieść kryminalna na poziomie i dlatego ma szerokie zastosowanie na świecie. Jednym z bohaterów jest Jacek Soplica. Pochodził on z ubogiej szlachty, ale był przystojny.
Nie posiadał pola, lecz miał u boku szablę i długie wąsy.
Joasiu, mogłabyś troszkę mądrzej, tak stylistycznie lepiej budować te zdania. Wiesz, to jest, um, jesteś już w czwartej klasie. Czytaj dalej, może dalej jest lepsze.
Miał nad prawym uchem nieco wyżej podniesione oko.
Ej, Joasiu, czekaj, jak to miał to oko? Na prawym uchem miał oko? To gdzie to? Tu? O, tutaj gdzieś miał to oko?
Pani profesor, tak.
O, gęsi skórki. Próba.
Aha, no czytaj, czytaj, Joasiu, dalej.
Lecz mimo tego miał duży popyt wśród kobiet.
O tak, tak.
Jacek Soplica podwalał się do Horeszkówny, jednak
Joasiu, no nieładnie tak mówić, podwalał się, no zalecał się może takiego jakiegoś bardziej poetyckiego środka użyj.
Jakie ładne.
Jacek Soplica zalecał się do Horeszkówny, jednak za córką stolnika biegało wielu bogatych paniczów.
Na dziesięć.
Stolnik często zapraszał Jacka na biesiady, jednak ze stosunków między stolnikiem a Soplicą nic nie wyszło.
Na dziesięć. Jeden na milion
Można się było tego spodziewać. Wreszcie Soplica zdobył się na odwagę, ukląkł przed stolnikiem, prosząc go o rękę. Jednak stolnik kazał mu dać czarną polewkę zamiast
Ej, Joasiu, przepraszam. Kto ty przed tym stolnikiem uklękał? Joasiu, bój się, bo... Bój się Boga, dziecko. Popraw, popraw to.
Upadł moralnie i ożenił się z równą sobie szlachcianką. Prowadził nieuregulowany tryb życia i dlatego zmarła mu żona, która z rozpaczy zostawiła mu Tadeusza. Przypadkiem przejeżdżając koło dworu Horeszków, Jacek zobaczył na ganku stolnika, więc podszedł go gniew i wybuchnął.
Przepraszam chwileczkę. Grzesiu Olewajczyk, dlaczego się spóźniłeś?
Pani, pani profesor, wynikła taka sytuacja, że musiałem papierosa dopalić do końca i...
Grzesiu, porozmawiamy sobie o tym. Z panem dyrektorem sobie o tym porozmawiasz. Dostajesz... O! Kto to? Kto to? Zamach! Zamach stanu na moją głowę! Kolega Dowcipkiewicz dostaje uwagę za rzucanie e, niezidentyfikowanymi obiektami latającymi w panią profesor, a Grzesiu Olewajczyk dostaje uwagę za spóźnienie. O tych papierosach to sobie porozmawiasz z panem dyrektorem. Uwagi!
Ja też bym chciał.
O!
Papierosa.
Bezczelność! Uwaga! Olewajczyk spóźnił się! Dowcipkiewicz yy, chciał panią zabić! A Pankiewicz! Pankiewicz jest bezczelny! O, to przechodzi wszelkie pojęcia! Jasiu, kontynuuj!
Przypadkiem przejeżdżając koło dworu Horeszków, Jacek zobaczył na ganku stolnika, więc podszedł go gniew i wybuchnął.
Kto wybuchnął?
No Jacek Soplica.
Joasiu! Dziecko, i ty mnie, i ty mnie męczysz. Popraw to, popraw!
Schwycił szablę i wypalił. Stolnik padł na miejscu trupem. Później bardzo żałował swego czynu, ale już było za późno. Po zabiciu szlachcica Jacek Soplica miał wyrzuty na sumieniu i za karę przeistoczył się w robaka. Wyjechał za granicę i to tam właśnie wdział habit i nazwisko Robak. Ksiądz Robak, nic nie wiedząc o sobie. Jedynie Mickiewicz wiedział, że Robak i Soplica to to samo. Późniejsza działalność Robaka miała same dobre strony. Powrócił do kraju wciąż jako ksiądz. Tu uratował życie ostatniemu z rodu Horeszków, hrabiemu podczas polowania na niedźwiedzia. Podczas tego polowania Robak, ratując Tadeusza, strzelił do niedźwiedzia, który nie wiedział, że jest jego ojcem.
Joasiu! Kto nie wiedział, kto nie wiedział, że jest jako ojcem niedźwiedź? No, no przecież popraw sobie, popraw sobie to, Joasiu. No co ja ci robię?
Robak miał celne oko, bo trafił nim w niedźwiedzia.
O Jezu. O Jezu.
Cel... Soplica został ranny w czujne miejsce.
Jakie człowiek, Joasiu? Ja, ja...
W czułe miejsce.
A, wczułem.
Tak, w czułe.
A, to co innego. Czułem. Poczytaj.
I został przeniesiony do komnaty na łoże śmierci, gdzie byli już sędzia i Gerwazy. Ostatnia spowiedź Jacka Soplicy była długa i wylewna jak Wisła.
Tak.
Na łonie śmierci Soplica prosił Klucznika i Gerwazego, aby mu przebaczyli błąd. Po jego śmierci Dąbrowski udekorował go krzyżem i powiesił go na cmentarzu.
Bój się Boga, Joasiu, kogo na tym cmentarzu powiesił? No, no. Jasiu, widzisz, sama takie błędy stylistyczne, takie, może nie takie pierwszej kategorii, ale zdarzają się błędy. Musisz sobie to poprawić. Jasiu, ty chyba byłaś zmęczona, kiedy, prawda? Byłaś zmęczona, kiedy pisałaś to zadanie.
No była.
Tak, pani profesor, pisałam go o trzeciej nad ranem.
No, widzi pan, jak teraz dzisiejsza młodzież tyle ma nauki, musi się po nocach uczyć.
Gdy wróciłam z dyskoteki.
Jasiu, nie powinnaś takich rzeczy mówić. Więc, Jasiu, co chcesz za swoje zadanie domowe?
Piątior.
No, ja bym bardzo chciała, pani profesor, tak plus cztery.
Plus cztery. Dobrze, Jasiu, powiedz nam jeszcze, jaki jest temat dzisiejszej lekcji i dostaniesz plus cztery.
Lekcja powtórzeniowa
Z romantyzmu. Z romantyzmu.
z, te, z romantyzmu.
Z romantyzmu. Tak, dobrze, Jasiu, otrzymujesz plus cztery.
Dziękuję, pani profesor.
Dobrze. Kto jeszcze jest chętny odczytać swoje zadanie domowe? Albo wypowiedzieć swoje zdanie na temat Adama Mickiewicza?
Jesteś chętny?
O, ja... Prawa, prawa, lewa, prawa, prawa. Wiecznie Stoliewska, Joasia! Joasia, tfu, Agnieszka, przepraszam, Agnieszka.
Agnieszka.
Agniesiu? Agnieszko! Tak, ty! Yy, zgłaszasz się, wysoko rękę do góry podnosisz. Powiedz nam, yy, znaczy przeczytaj nam swoje zadanie domowe.
Ja, pani profesor?
Tak.
Ale ja dzisiaj jestem nieprzygotowana.
Dlaczego lewą, prawą rękę podnosisz do góry? Lewą!
Przepraszam bardzo, przepraszam, pomyłka.
Mhm. Aha, no tak, faktycznie. To jest dzisiaj twój, twój numer niepytany, tak, zapomniałam. Mm. O, może ktoś jeszcze, ktoś inny jest chętny odczytać swoje zadanie domowe? O, tam Piotruś chyba widzę. Piotruś. Tak?
Piotruś!
O, Piotruś nam przeczyta zadanie domowe. Albo wypowiedz się może na temat Adama Mickiewicza. Kto to był Adam Mickiewicz?
Adam Mickiewicz miał krzywe nogi.
Piotruś, a gdzie to wyczytałeś? Przemyśl jeszcze... Przemyśl tę sprawę, doczytaj sobie. Nie wiemy, jakie Adam Mickiewicz miał nogi, prawda? Dzieci, nie wiemy, jakie miał Adam Mickiewicz nogi.
Co nie wiem.
No to tak, więc ktoś, ktoś jeszcze jest chętny? Jakoś nie mam szczęścia. Yy, ktoś jeszcze jest chętny zabrać głos na temat twórczości Adama Mickiewicza? Może Benek? O tak, Benek się zgłasza. Kolega Poetykiewicz wypowie nam swoje zdanie.
Kiedy słyszę Adam Mickiewicz, nastrajam się lirycznie.
Tak, tak,
Tak mi lekko na duszy, nawet romantycznie.
tak.
Kiedy słyszę Adam Mickiewicz, wiele słów w głowie rodzi mi się.
O tak, Benek.
Człowiek niezwykły, patriota. Chyba każdy z nas to powie.
O tak, tak.
Kiedy słyszę Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz kłania mi się. Co tam się dzieje? I Litwa, ojczyzna jego piękno swe odsłania.
Tak, Benek, jesteś boski.
Tam się przeczytaj sobie.
Żabi koncert stawia i koncert Jakiela, tyleż niesie radości i tyleż wesela.
Otwieram drzwi poezji, kiedy myślał Mickiewicz. I tak mówię sobie skromnie, i tak jesteś od niego lepszy, panie Poetkiewicz.
Benek, czy mógłbyś powtórzyć ostatnie zdanie?
Oczywiście.
Pro, bo chyba nie dosłyszałam.
Kiedy otwieram wielkie drzwi poezji, mówię sobie skromnie, i tak jesteś od niego lepszy, panie Poetkiewicz.
Benek, Benek, twoje wypracowanie było naprawdę mądre, naprawdę przemyślane, ale
Dziękuję, pani profesor.
co do ostatniego zdania, to ja bym się jednak, Benek, zastanowiła. Czy może kolega encyklopediowicz, Łukaszku, czy mógłbyś skomentować wypowiedź Benka?
Oczywiście, pani profesor. Pozwolę sobie przedstawić notatki poczynione podczas przemówienia kolegi Poetkiewicza. Otóż, oscylując wokół nietuzinkowej wypowiedzi przedmówcy, wyważywszy egzystencjalne epicentrum jego psychiki, jak również mając na względzie kwintesencję paradoksalnego epilogu, z afirmacją odnoszę się do szerokiej części jego wypowiedzi. Co zaś się tyczy ostatniego stwierdzenia, uważam, iż kolega Poetykiewicz nie jest na tyle kompetentną osobą, aby w kwestii porównań pomiędzy naszym narodowym wieszczem a nim samym mógł używać jakiegokolwiek stopniowania. Prawdopodobnie nasz kolega uległ dualizacji centralnej części płata potylicznego, zapadając na łopatus potylicus lub, co równie prawdopodobne, cegłówkus potylicus.
Łukasz, dobrze, dobrze, pewnie, na pewno mądrze powiedziałeś, ale co to w języku polskim y, mogłoby oznaczać?
Iż kolega Poetykiewicz dostał ciężkim narzędziem w tył głowy, w wyniku czego coś mu się przestawiło.
Dziękuję. Dziękuję, Łukasz, za, za, twój, za twój komentarz. Otrzymuję za niego ocenę bardzo dobry. O! Zamach! To już przechodzi wszelkie pojęcia. To trafił ciężkim narzędziem po raz kolejny w głowę, pani profesor! Kol... Stefan, tak, tak myślałam. Kolega Dowcipkiewicz robi sobie jaja na lekcji. O! Wróćmy do wypowiedzi y, kolegi Benka. Benek, więc cóż byś ty chciał otrzymać za twoje wypracowanie?
No ja, ja skromnie tak sobie myślałem o szóstce.
Celujący. Benek, ja też, uwierz mi, naprawdę, pierwotnie pomyślałam tylko i wyłącznie o cenie, o cenie celujący, ale natomiast kiedy usłyszałam y, pełną takiego napięcia, wyważenia, y, elokwencji wypowiedź kolegi Łukasza, myślę, że minus celujący ci wystarczy.
Ale pani wie, jak on przesadza.
Dobrze, Tadek, otrzymujesz ocenę celujący, prawda, Łukasz, troszkę przesadziłeś, jednakże z tym ciężkim narzędziem przesadziłeś. Poetykiewicz celujący, yy, a yy, wiesz, twój, kto to? Encyklopediowicz Łukasz bardzo dobry. Może jeszcze tak krótko y, przedstawimy sobie, ponieważ oj, ten czas szybko mija. Ten czas szybko mija, pewnie zaraz dzwonek zadzwoni. Stefan, przestań się bawić tym dzwonkiem. Schowaj ten dzwonek pod stół, gdzie się tam apostołem dzwonisz? A kolega Olewajczyk dokąd wyszedł? Już wyszedł? Kolega Olewajczyk, druga uwaga, gdzie on poszedł? Kolega Olewajczyk, uwaga, kolejna. O, będzie miał do pogadania z panem dyrektorem. Ja mu tego tak nie przepuszczę. Yy, no, kto przedstawi życiorys Adama Mickiewicza? Kujoniewska Ela, zdaje się, tak? Elu, proszę, pięknie. Może tak, tak szybciutko, już czas nagli. W którym roku, w którym roku się urodził i gdzie, i kiedy, i w którym roku zmarł?
Adam Mickiewicz urodził się dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Zaosie koło Nowogródka. Kropka. Pochodził z ubogiej rodziny szlacheckiej. Kropka. W tysiąc osiemset dwunastym roku zmarł jego ojciec. Kropka. W roku tysiąc osiemset piętnastym ukończył szkołę dominikanów i rozpoczął studia na Uniwersytecie Wileńskim.
Polska.
Kropka.
Chwileczkę.
Studiował. Studia umożliwiły...
Bardzo dobry. Czekaj chwilę. Już wpisuję ci bardzo dobry, a nawet z plusem.
Dziękuję.
Tak?
Dziękuję.
A jeszcze powiedz, yy, Elu, powiedz, kiedy i gdzie zmarł Adam Mickiewicz?
W Filomacie, przecinek, w Filarecie, Paryż, Rosja. Zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku.
Tak, dobrze, dobrze. A gdzie? Gdzie?
Tego nie pisało, pani profesor.
Nie pisało? Pisało. Dobrze, yy, Elu, usiądź, oczy. Yy, minusik zrobimy z tego. Ja już byłem pewna, że tego. Yy, może Kujoniewska Małgosia. Gosiu, powiedz nam, yy, podsumuj, ile lat żył więc Adam Mickiewicz?
No to jak urodził się w tym dziewięćdziesiątym ósmym, a zmarł w pięćdziesiątym piątym, to trzeba odjąć, to jest...
Tak, też bardzo... Bardzo...
To ja nie wiem, ile to jest.
Naucz się, naucz się, będziesz...
Kujon, kujon.
Będziesz jeszcze tego, ale też minus bardzo dobry, minus bardzo dobry, bo to w niczym nie przeszkodziło. Ja wiem, że ty się nauczyłaś, może troszkę się zdenerwowałaś, bo dzisiaj taka ważna lekcja.
Tak, tak.
Ja chyba słyszałam, słyszałam dzwonek, tak?
O, niestety znowu nie zdążyliśmy dokończyć, nie zdążyliśmy dokończyć naszej lekcji. Ale... Y, o, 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 jeszcze chwileczkę, jeszcze nie wychodźcie. Y, jak wiecie, twórczość Adama Mickiewicza y, jest bardzo szalenie emocjonująca. Y, w ogóle Adam Mickiewicz napisał tyle wspaniałych dzieł, tyle wspaniałych, mądrych rzeczy nam powiedział. Jest naszym wieszczem narodowym. Wiecie, to jest taki człowiek, y, którego naprawdę można podziwiać. Zgodzi się pan ze mną, na pewno. Y, to jest człowiek szalenie mądry, szalenie wykształcony i naprawdę y, należał do tylu towarzystw. Także wiecie, y, czy, pan, czy ktoś mnie w ogóle słucha?
Tak, oczywiście, panie profesor, tak, tak.
O, już był dzwonek, tak?
Tak, tak, właśnie.
Dobrze, to idźcie, wyjdźcie sobie. Wyjdźcie sobie. Dziękuję, bardzo dziękuję za, za udział. Panie wizytatorze, widzi pan, taka... Ja się bardzo obawiałam, wie pan, ja się bardzo, naprawdę bardzo obawiałam tej dzisiejszej lekcji, bo to taka trudna lekcja. Ja wiem, że od tej dzisiejszej lekcji zależy dobre imię naszej szkoły, zależy moje dobre imię oczywiście. I wie pan, co pan sobie mógł pomyśleć, kiedy pan widział takich, y, takich łobuzów?
Mm, bardzo przepraszam, ale no nie rozumiem, o co pani chodzi. Tak się właśnie złożyło, mm, że tuż przed lekcją wysiadły mi, mi baterie w aparacie słuchowym.
Ach, baterie.
No i w związku z tym, no nie mogłem w pełni uczestniczyć w lekcji.
Baterie, oj, tak.
Natomiast, natomiast muszę przyznać, że lekcja była całkiem niezła.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Pani bardzo wesoła, uczniowie aktywni. Co tu więcej mówić, wzorowa klasa.
Dziękuję. Tak, tak, dziękuję, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszam y, do pokoju nauczycielskiego. Y, a pan i tak nic nie słyszy. <laughs> Chodźmy, chodźmy, kupimy nowe, ale tu i tak nic nie, pan i tak nic nie słyszy. Kupimy nowe baterie. Dobrze. Później, później, porozmawiam. A pan i tak nic nie słyszy.
Na wstępie.